Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Nowoczesne i minimalistyczne Muzeum Literatury w Warszawie. Mazowsze wspiera rozwój Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw. Pierwsze umowy podpisane. Prosty kręgosłup w radomskich szkołach. Studenci praktykują u marszałka.
Zbiory Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza w Warszawie nie mieszczą się już w jego głównej siedzibie znajdującej się przy rynku Starego Miasta. Na szczęście jest dobra informacja. Wkrótce muzeum zyska nowoczesny magazyn w Aninie.
Ponadczasowa prostota, nowoczesny design i harmonijna forma to pomysł na nowy magazyn zbiorów Warszawskiego Muzeum Literatury imienia Adama Mickiewicza, który już w przyszłym roku stanie na Wawrze przy ulicy Trawiastej.
Ten budynek będzie budynkiem nowoczesnym, wzniesionym od podstaw, bo ten, który tam jest, to jest starszy budynek wyremontowany i przystosowany do celów magazynowych. Będzie miał także funkcję ekspozycyjną, to znaczy na dolnej kondygnacji będą elementy przeszklone i po prostu ludzie z zewnątrz, z ulicy będą mogli podchodzić i oglądać ekspozycję. To będzie połączenie jakby magazynu z ekspozycją. Ta ekspozycja będzie rotacyjna, będziemy zmieniać, tak, żeby to nie było ciągle to samo.
Budynek powstanie dzięki ponad 4-milionowemu wsparciu z budżetu samorządu Mazowsza. Inwestycje doinwestuje także Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego kwotą 1 000 000 złotych.
Budynek jest prosty w formie, ma bardzo prostą konstrukcję. Jego szczególną cechą jest elewacja betonowa, która ma dawać jak najlepsze warunki klimatyczne zbiorom, które będą tam przechowywane. Jednocześnie elewacja ta pozwala na nieinstalowanie drogich w użytkowaniu klimatyzacji precyzyjnych. Będzie tam oczywiście wentylacja, która zapewni bezpieczne przechowywanie zbiorów, natomiast budynek sam w sobie będzie już dawał duże bezpieczeństwo naszym muzealiom, a jednocześnie będzie determinował niższe koszty eksploatacji tego budynku.
Jak podkreśla Jakub Makowski, wicedyrektor muzeum, inwestycja ta determinuje remont siedziby głównej, znajdującej się na Starym Mieście.
Gdybyśmy nie wybudowali tego magazynu <clears throat> przy ulicy Trawiastej, <clears throat> to nie mielibyśmy gdzie Gromadzić naszych zbiorów, czyli musielibyśmy wynajmować powierzchnię na rynku komercyjnym, co wiąże się z dużymi opłatami miesięcznymi. Tym samym <clears throat> w ciągu 2 lat ta inwestycja, którą wybudujemy przy Trawiastej, zwróci nam się.
Całkowita powierzchnia budynku to 790 m2, z czego część użytkowa to aż 643 m2.
Budynek jest zaprojektowany jako budynek tradycyjny w technologii, natomiast to, co wspomniałem, sama elewacja będzie wyróżniająca się, bo to nie będzie zwykła elewacja, będzie to elewacja z płyt betonowych, co będzie stanowiło na pewno duży walor estetyczny samego budynku.
Magazyn zostanie zbudowany z poszanowaniem otaczającego go lasu sosnowego. Architekci z Atelier Tektura zadbali o zachowanie drzewostanu, w szczególności starszych drzew. Jednocześnie stworzono między budynkami wewnętrzny ogród dla odwiedzających, dostępny bezpośrednio z ulicy. Magazyn będzie chronił tysiące woluminów, a także dzieła malarskie oraz rzeźby.
Skomunikuje tereny inwestycyjne wokół lotniska w Modlinie, w tym objętych obszarem Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Mowa o najnowszej inwestycji w gminie Pomiechówek, która otrzymała na ten cel dotację w wysokości ponad 4 milionów złotych.
Zaawansowane prace związane z wykonaniem warstw nawierzchni z mas bitumiczno-asfaltowych w Nowym Modlinie na terenie objętym warmińsko-mazurską specjalną strefą ekonomiczną już trwają. Kolejnym krokiem w pracach drogowych będzie oznakowanie. Inwestycja ma szansę na jeszcze bardziej dynamiczne tempo. Samorząd województwa mazowieckiego zdecydował o przyznaniu dodatkowych środków na realizację kluczowej inwestycji dla rozwoju tejże strefy.
Samorząd województwa mazowieckiego uruchomił instrument, który ma na celu wsparcie inwestycji, które są ważne dla równomiernego rozwoju województwa. Czyli z budżetu województwa przeznaczamy pieniądze na inwestycje takie, które wyrównują dysproporcje, które są w naszym regionie widoczne. Jedną z takich inwestycji jest właśnie droga, która dzisiaj będzie dofinansowana, to droga do terenów inwestycyjnych w Pomiechówku. Na ten cel samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył 4 miliony złotych z budżetu. I droga ta jest o tyle ważna, iż wspiera tereny inwestycyjne, które będą oddziaływały nie tylko tutaj na gminę Pomiechówek, ale także na okoliczne gminy, a także na cały subregion.
Kluczowa dla rozwoju warmińsko-mazurskiej specjalnej strefy ekonomicznej inwestycja polega na budowie drogi łączącej strefę z drogami wyższego rzędu oraz udrożnieniu ruchu samochodów ciężarowych i odseparowanie ruchu pieszych.
Kluczowa droga nie tylko dla terenów inwestycyjnych, ale znacznie wpłynie na komfort i funkcjonowanie naszych mieszkańców.
W ramach inwestycji przebudowana zostanie droga gminna w Stanisławowie wraz z przebudową skrzyżowania z drogą krajową nr 62, a także droga i zjazdy w Pomiechówku. Ponadto powstanie także odcinek chodnika w Nowym Modlinie.
Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw to jeden z programów wsparcia samorządu województwa mazowieckiego.
Pierwsze umowy właśnie zostały podpisane w powiecie łosickim i sokołowskim.
Małe wspólnoty mają doskonałe pomysły i co najważniejsze dużo energii, by je realizować, ale potrzebują w tym silnej i pomocnej dłoni. Temu właśnie służyć ma Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw, uruchomiony ponownie w tym roku przez samorząd województwa.
Jeśli chodzi o miasto, no to była inicjatywa w tym kierunku, żeby jak najwięcej uaktywnić społeczność lokalną, żeby to mieszkańcy decydowali o tym, co jest finansowane na terenie ich sołectw. I naprawdę projekty są bardzo ciekawe, bardzo różnorodne, ale z drugiej strony pokazujące to, że mieszkańcy razem ze sobą potrafią współpracować, a to jest dla nas najważniejsze.
I tak w powiecie łosickim wsparcie otrzymało 29 sołectw z 6 gmin. Modernizacja świetlicy wiejskiej w Kobylanach, budowa siłowni zewnętrznej w Borsukach, plac zabaw dla dzieci w Górkach czy przygotowane miejsca integracji wiejskiej we wsi Toporów. To tylko kilka z wielu inwestycji, które już wkrótce będą służyć mieszkańcom.
Z dofinansowania, które pozyskaliśmy dla pięciu miejscowości, czyli Korczówka, Korczówka Kolonia, Olszanka, Szawły oraz Pruchenki, zamierzamy dokonać następujących inwestycji. Będzie to poprawa wizualizacji otoczenia świetlicy, oświetlenia drogowego, doposażenia świetlicy wiejskiej w Olszance oraz część finansów, a w szczególności w Pruchenkach, zostanie przeznaczone na rozpoczęcie inwestycji dotyczącej budowy świetlicy wiejskiej. Myślę, że będzie to z wielkim, że tak powiem, zrozumieniem przyjęte i wykorzystane do celów integracyjnych i społecznych.
W sumie do powiatu łosickiego w ramach Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw trafiło blisko 300 tysięcy złotych.
Jest to wielkie święto, wielkie wydarzenie dla aktywności lokalnej. Oto małe sołectwa mogą zabiegać o środki finansowe po to, żeby stały się gospodarzem swoich najbliższych miejsc. To są świetlice, to są drogi, to są place zabaw, to są takie miejsca aktywności, dla których mieszkańcy są gotowi podjąć wyzwania. I te nasze środki służą jeszcze jednemu: aktywności tych maleńkich miejscowości w poszczególnych gminach, do których być może większe inwestycje się nie pojawią. W związku z tym teraz widzimy taki prawdziwy boom aktywności. Sołtysi, nauczyciele, społeczność lokalna zabiega o te środki. One służą temu, co najważniejsze, żeby te lokalne miejsca stały się przyjazne, żeby mogli się tam spotykać i coś dobrego wspólnie robić.
Ważne inwestycje, jak chociażby remont świetlicy wiejskiej czy modernizacja budynku Ochotniczej Straży Pożarnej, zostaną zrealizowane także w powiecie sokołowskim.
Mamy jeszcze wiele świetlic, które Potrzebują dodatkowego wyposażenia, potrzebują ukończenia pewnych remontów. Dlatego też bardzo chętnie, gdy się te granty pojawiły, bardzo chętnie żeśmy skorzystali z tego, żeby te pieniążki pozyskać. Oczywiście drugą taką część lub więcej dokładamy z funduszu sołeckiego. Ewentualnie te sołectwa, które nie miały wystarczającej kwoty, to pójdą pieniążki z gminy, żeby było te 10 tysięcy. Szczególnie będzie to remont i wyposażenie, jak również utwardzenie placu. Tutaj mam taką jedną świetlicę, która mi zapadła tak bardzo w pamięci, bo sołectwo za swoje pieniążki przez 4 lata remontowało świetlicę. Przyszła jedna burza 17 czerwca 16 roku i zniszczyła cały ten dorobek. Budynek został po prostu rozwalony. Dach został całkowicie zerwany, konstrukcja ścian została naruszona. Zapadła decyzja, żeby rozebrać i pobudowaliśmy nową. Tam brakuje w tej chwili jeszcze utwardzenia terenu i te pieniążki właśnie z tego pójdą na utwardzenie terenu, żeby zakończyć tę inwestycję, która będzie służyła dla dwóch dużych miejscowości.
W sumie w powiecie sokołowskim wsparcie z samorządu województwa w wysokości ponad 350 tysięcy złotych otrzymało 37 sołectw z 8 gmin.
Dostajemy 50% dofinansowania, to już jest nam po prostu łatwiej, a to jest nasze zadanie, żeby to robić, więc to w połączeniu z reanimacją kół gospodyń wiejskich, które również mogą otrzymywać środki, stwarzać nowe koła, dostawać dofinansowanie, stwarza duże środki łącznie i tą aktywność wyzwala i pomaga ludziom jak gdyby wyposażyć, znaczy łatwiej się żyje w tej miejscowości, bo ci ludzie się uaktywniają, współpracują, rozmawiają, planują, a później realizują te projekty.
W ramach tegorocznej edycji Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw lokalne wspólnoty zrealizują blisko 1200 różnego rodzaju projektów na kwotę ponad 11 milionów złotych.
Otyłość i wady postawy to coraz częściej spotykany problem u dzieci i młodzieży. Wiedząc, jak ważne jest inwestowanie w profilaktykę zdrowotną i badania wśród dzieci w wieku szkolnym, samorząd Mazowsza przeznacza na ten cel kolejne środki.
120 uczniów skorzysta z pomocy lekarzy i fizjoterapeutów, którzy zdiagnozują u nich ewentualne wady kręgosłupa, a następnie skierują na turnusy rehabilitacyjne. Projekt będzie realizowany w radomskich szkołach przez Mazowiecki Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy. Na ten cel samorząd województwa mazowieckiego zdecydował przeznaczyć 350 tysięcy złotych.
Ja jestem mocno związany od wczesnych lat swojej młodości ze sportem. Sam kiedyś prowadziłem zajęcia korekcyjne, więc wiem, że ten projekt będzie służył tak naprawdę i jest inwestycją w przyszłość młodzieży. Obyśmy mieli tych projektów więcej.
Projekt będzie realizowany w latach 2019-2021 w formie dwóch turnusów rehabilitacyjnych.
Cel tego projektu jest taki, żeby diagnozować w pierwszej chwili, w pierwszym momencie poprzez badania kwalifikacyjne wady postawy, później je usuwać i prowadzić interwencje rehabilitacyjne, ale też wspierać rodziców i dzieci poprzez spotkania z psychologami i opiekę pielęgniarki.
Wśród najczęściej występujących wad postawy u dzieci i młodzieży są skolioza, młodzieńcza kifoza piersiowa oraz zniekształcenia kończyn dolnych. Ich wczesne wykrycie nie tylko zapobiega dalszemu pogłębianiu, ale co równie ważne, rozwojowi kolejnych nieprawidłowości. Istotną rolę w tym procesie odgrywają diagnoza, profilaktyka i właściwa rehabilitacja.
Nowe umiejętności, ciekawi ludzie, a także doświadczenie tak bezcenne na rynku pracy. To efekty najczęściej wymieniane przez studentów praktykujących w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego. Obecnie rozpoczęła się już piąta edycja. Od kilku lat letnie praktyki cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem.
Jarek, student Politechniki Warszawskiej, swoją przyszłość chciałby związać z pracą na rzecz samorządu. By zrobić krok ku przyszłości, postanowił skorzystać z propozycji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Warszawie i tak najbliższy miesiąc spędzi na praktykach u marszałka.
Poszukiwałem jakiegoś stażu, praktyk na wakacje lub na część wakacji i szczerze mówiąc, interesowała mnie raczej ta strona, powiedzmy, publiczna, czyli jakaś administracja państwowa, jakieś organy samorządu terytorialnego. W zasadzie jeśli chodzi o takie praktyki, to często to są praktyki bezpłatne, na które można się zgłosić, odbyć ją, a tutaj oferta Urzędu Marszałkowskiego była bardzo ciekawa. Jest fajna okazja, żeby sprawdzić tak w praktyce, jak to wygląda, jak taka jednostka od środka funkcjonuje.
Z kolei Weronikę do odbycia praktyk zachęciła siostra.
Dowiedziałam się tego tak naprawdę od mojej siostry, która też brała udział tutaj w praktykach i teraz ona pracuje właśnie niedaleko, też w Urzędzie Marszałkowskim. No i poleciła mi tą instytucję i ten staż jako taki dobre wprowadzenie do takiej poważniejszej pracy. Zobaczę, jak wygląda taka poważna praca w urzędzie, na czym w ogóle ona polega. No i że podniosę trochę swoje kompetencje w tym zakresie.
Praktykować u marszałka chciało ponad 170 studentów. Ostatecznie po trzystopniowej rekrutacji wakacyjną pracę w Urzędzie Marszałkowskim podejmie 90 młodych ludzi. Podczas praktyk studenci poznają zadania wybranych przez siebie departamentów Urzędu Marszałkowskiego, a także praktykę stosowania prawa administracyjnego, zasady przepływu informacji i komunikowania się wewnątrz urzędu oraz z jego klientami.
I w praktyce sprawdzą, jak realizowane są sprawy urzędowe, a przede wszystkim poznają kulturę organizacji urzędu.
Przez poprzednie 4 lata przyjmowaliśmy po 100 osób i w tej chwili też będzie to około 100 osób, więc przyjęliśmy 400 studentów do tej pory. Czemu decydujemy się? Naszym głównym celem jest to, żeby studenci zobaczyli, jak wygląda praktycznie praca w urzędzie, żeby zderzyli się z praktyką, której doświadczą, jak pójdą za kilka lat do pracy zawodowej.
Po zakończeniu praktyk studenci otrzymają wynagrodzenie w wysokości 2205 zł.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.